Spotkaliśmy się dzisiaj na apelu, który poświęcony jest zbliżającym się naszym majowym świętom. Jakie to święta, przypomnimy sobie w trakcie apelu. A teraz wszystkich proszę o powstanie. Baczność do hymnu szkoły.
Ty, Mikołaju Koperniku, byłeś niezwykłym astronomem, odkryłeś wszechświat całkiem nowy, heliocentryczny, szczegółowy. Ty dokonałeś wielkiego odkrycia w obrotach sfer niebieskich. W środku układu stoi król słońce, wokół zaś krążą planety. Ruszyłeś ziemię i wstrzymałeś słońce, zmieniłeś obraz wszechświata. Tańczą ci końce na gwiezdnej łące, planety w swych srebrnych szatach. Gwiazdka mierzyłeś, pracowałeś, stoją pomniki, są muzea. Jesteś patronem naszej szkoły, szumi ryjewska stara gnieja. Ty dokonałeś wielkiego odkrycia w obrotach sfer niebieskich. W środku układu stoi król słońce, wokół zaś krążą planety. Ruszyłeś ziemię i wstrzymałeś słońce, zmieniłeś obraz wszechświata. Tańczą ci końce na gwiezdnej łące, planety w swych srebrnych szatach.
Po hymnie. Pan dyrektor, teraz? E, moi drodzy, dzisiejszy apel przygotowali dla Was uczniowie z klas pierwszej A i pierwszej B. Ponieważ mamy tutaj taki filmik w trakcie przedstawienia, to bardzo proszę nie rozmawiać, bo głos do filmiku jest przez rzutnik, więc jak będziecie rozmawiać, to nic nie usłyszycie, bo zagłuszycie yy, cały, cały dźwięk. W takim razie zapraszam do obejrzenia części artystycznej.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczne dziecię.
Coś jej winien?
Oddać życie.
Niedługo zaczyna się miesiąc maj i piękny będzie nasz cały kraj, a maj jest bogaty w świąteczne daty.
Maj we święta obfituje, więc kalendarz się raduje, bo ma kartki kolorowe, na czerwono zabarwione.
Świętach majowych! Zbliżają się święta majowe, tak zwana majówka. W pierwszych trzech dniach maja obchodzone są w Polsce ważne święta. Ale czy wiesz dokładnie, jakie to święta i na pamiątkę jakich wydarzeń je obchodzimy? Pierwszego maja to Międzynarodowe Święto Pracy. Inaczej to Międzynarodowy Dzień Solidarności Ludzi Pracy. Jest świętem robotniczym i pracowniczym. Obchodzi się je w wielu krajach. Kiedyś ludzie pracowali bardzo długo i w złych warunkach. Ciężko pracowały też dzieci. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Chicago robotnicy rozpoczęli strajk, walcząc o ośmiogodzinny dzień pracy. Walka o ten postulat nie była łatwa i wielu robotników przypłaciło za nią swoim życiem. W naszym kraju Święto Pracy obchodzi się od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. W Polsce pierwszego maja jest świętem państwowym i dniem wolnym od pracy. Dawniej był to dzień, podczas którego wszyscy obywatele brali udział w masowych pochodach przemierzających ulice miast. Dzieci, które w nich uczestniczyły, miały w rękach biało-czerwone kwiaty i chorągiewki. Dzisiaj pochody pierwszomajowe są organizowane spontanicznie. W większości skupiają się na walce o prawa pracowników, które zapisane są w kodeksie pracy. Pamiętajmy, że tego dnia w szczególny sposób okazujemy też szacunek osobom, które starają się jak najlepiej wykonywać swoją pracę. Drugiego maja
Pierwszy maj jest święto pracy, więc świętują Dzień Rodacy, w Europie całej znany, narodowym jest nazwany.
Wszyscy dla wszystkich, murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieżby co uszył, jakby nie miał mieszkania.
A i murarz mu przecie na robotę nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył.
Piekarz musi mieć buty, więc do szewca iść trzeba. No a gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba.
Tak dla wspólnej korzyści i dla dobra wspólnego wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego.
zostało ustanowione w dwa tysiące czwartym roku. Mimo iż drugiego maja jest świętem państwowym, nie jest dniem ustawowo wolnym od pracy. Święto to ma popularyzować wiedzę o polskich symbolach narodowych oraz uczyć do nich szacunku. Wielu ludzi wywiesza flagi na swoich domach, aby wyrazić swoje patriotyczne uczucia. Flaga towarzyszy nam też we wszystkich podniosłych momentach naszego życia. Flaga Polski jest prostokątem o proporcjach pięć do ośmiu. Barwami Rzeczpospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Kolor biały symbolizuje czystość i prawość, czerwony zaś odwagę i waleczność. Warto wiedzieć, że drugiego maja obchodzimy też Dzień Polonii i Polaków za granicą. Jest to dowód uznania za wkład Polaków za granicą w odzyskanie niepodległości, wierność i przywiązanie do polskości. To niezwykły czas, by przypomnieć sobie, że poza granicami naszego kraju mieszka około dwudziestu milionów Polaków. Dzięki nim na polską obecność, symbole i tradycje można natrafić nawet w najdalszych zakątkach świata. Tego dnia pozdrawiamy wszystkich rodaków na całym świecie.